Zbawienie. Kiedy w twojej słowie w Biblii jest napisane słowo zbawienie, to tam jest przetłumaczone niefortunnie na nasz język polski, bo oni nie tłumaczyli jak trzeba, kurczę. No ale nie mieli wyjścia, bo greka jest tak głęboka, mówiłem to już kiedyś nie raz. Greka jest tak specyficznym językiem, że nie da się tłumaczyć greki 1 do 1. Jeden wyraz grecki, jak przetłumaczysz na jeden wyraz polski, to jest zabranie 80% znaczenia tego słowa. Bo grecki język ma tak, że jedno słowo ma wiele znaczeń. I oni mieli problem, bo teraz tłumaczyli te słowo i musieli zdecydować, jak to tłumaczymy. I teraz wybrali, że tłumaczą 1 do 1, bo gdyby tłumaczyli 1 do 8, <laughs> no to Biblia by była taka. Więc tłumaczyli 1 do 1. Ale my musimy mieć ludzi wokoło siebie, którzy umieją nauczać ze słowa i powiedzieć nam kilka rzeczy, bo wtedy nam się otwierają oczy na różne rzeczy. Słowo zbawienie, tam gdzie w naszej Biblii jest słowo zbawienie, to jest greckie słowo sōzō. I greckie słowo sōzō pojawia się 103 razy w Biblii. 103 razy. Słowo sōzō pojawia się 103 razy w Biblii. I teraz uwaga. Największe, najbardziej zrozumienie, tłumaczenie słowa sōzō to jest w kontekście zbawienia, czyli odpuszczenia grzechów. I pozwólcie, że wam pokażę. Ewangelia Świętego Mateusza 1:21. A urodzi syna i nadasz mu imię Jezus, albowiem on zbawi lud swój od grzechów jego. Wiesz, jak jest w oryginale? A urodzi syna i nadasz mu imię Jezus, albowiem on sōzō lud swój. Tak jest w oryginale. Albowiem on sōzō lud swój. Ale teraz uwaga. Jest hit. Otwórzmy Mateusza 8:25. To jest tutaj. I teraz uwaga. I podszedłszy do niego, zbudzili go słowami: Panie, ratuj, giniemy. Wiecie, jaki jest hit? W oryginale jest: Panie, sōzō, giniemy. O! To będzie hit! To jest te same słowo. Tam tyczyło się zbawienia. Urodzisz syna, nadasz mu imię Jezus, bo on sōzō cały lud. Zbawi. Kontekst zbawienia. A tu jest ratunek i też jest słowo sōzō. Ale pójdźmy dalej. Mateusza 9:22 mówi tak. A Jezus obróciwszy się i ujrzawszy ją, rzekł: ufaj, córko, wiara twoja uzdrowiła cię. I od tej chwili niewiasta była uzdrowiona. Kobieta z krwotokiem, pamiętacie? Jesteście gotowi na hit? Jak idzie w oryginale? A Jezus obróciwszy się i ujrzawszy ją, rzekł: ufaj, córko, wiara twoja sōzō.
I od tej chwili niewiasta była sōzō. Ho! To wywróci nam wszystko w tej chwili. Ewangelia Mateusza 10:22. I będziecie w nienawiści u wszystkich dla imienia mego, ale kto wytrwa do końca, ten będzie sōzō. Ewangelia Mateusza 18:11 mówi: przyszedł bowiem Syn Człowieczy, aby zbawić, aby sōzō to, co zginęło. Wiesz, jakie jest tłumaczenie słowa sōzō? Słowo oznacza uratowany. Możecie sobie zanotować. Podam wam 8 definicji słowa sōzō. Uratowany, uzdrowiony, oswobodzony, zabezpieczony. Zabezpieczony, tak. Ochroniony. Szóste. Odkupiony od wszelkiego zła i krzywdy. Siódme. Uchroniony od kary, przecinek, mocy i obecności grzechu. I ósme. Zwolniony z przekleństwa grzechu. Jezus na krzyżu zrobił dla mnie sōzō. Kiedy ja przyjmuję Jezusa, kiedy ja się na nowo naradzam, kiedy ustanawiam Go swoim Panem, sōzō w tych 8 słowach jest moje. To nie jest, że ja muszę na to zasłużyć, to jest mi dane na krzyżu. Jezus dla mnie na krzyżu wjechał sōzō. On na krzyżu dokonał. Pamiętacie, co jest napisane? Jest Jezus, kiedy oddawał ducha, ostatnie słowa i wtedy co? Wykonało się. Wykonało się sōzō. Na krzyżu wykonało się sōzō. Oznacza to, że na krzyżu On, na razie nie mówimy o nas, On załatwił temat ratunku, uzdrowienia, oswobodzenia, zabezpieczenia, ochrony, odkupienia od wszelkiego zła i krzywdy, ochronienia od kary, mocy i obecności grzechu i zwolnienia z przekleństwa grzechu. On to załatwił i teraz, kiedy ja do Niego przychodzę, I staję się Jego dzieckiem i dziedzicem. Te rzeczy są moje. Pum! W spadku, w tym dziedzictwie, to już jest moje. Uzdrowienie już jest moje. Już jest moje. Ja teraz tylko muszę pogonić złodzieja, który mnie nieprawnie okrada z tego, co nie jest jego. A więc już masz w nim zbawienie, uzdrowienie, ochronę, chronione myśli, pomoc w troskach. Masz to załatwione. W jaki sposób masz załatwione zbawienie? Jak te SŌZŌ zbawienie się aplikuje do twojego życia? Galacjan 1 od 3 do 4. Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa, który wydał samego siebie za grzechy nasze, aby nas wyzwolić z teraźniejszego wieku złego według woli Boga i Ojca naszego. Masz to na piśmie. Zbawienie jest dla ciebie za darmo. Masz to na piśmie. Masz to dane na piśmie. Teraz uwaga. Jest też obietnica na zbawienie twojej rodziny. Księga Jozuego 24:15. Lecz ja i dom mój służyć będziemy Panu. A więc ja prawnie łapię się, to Sara o tym dziś mówiła, łapię się tej obietnicy, staję na tej obietnicy i ja egzekwuję w rzeczywistości duchowej. Oręż walczymy niecielesny, pamiętacie? Duchowy. Ja w duchu to załatwiam. To jest moja obietnica. Prawnie to mam. Tylko co robi diabeł? Pamiętacie? Zaślepia ich umysły. Pamiętacie? Ale robi to jak? Nieprawnie. Więc co ja robię? Egzekwuję to. I powiem ci coś, może to trwać rok, może to trwać 5, może to trwać 40. Kiedy moi rodzice się nawrócili, rodzice mojej mamy wyrzucili ją z domu. Wróciła moja mama kiedyś wieczorem do bloku, a na klatce były rozrzucone jej ubrania. Powiedziała, że jest koniec. W małym miasteczku 16 tysięcy mieszkańców 30 lat temu, jak wychodzisz z kościoła katolickiego, to tak jakbyś się na ISIS przełączył.
Nie chcemy cię znać. Mama mojego taty linę wyciągnęła z piwnicy, położyła na stół i powiedziała do mojego taty, powieszę się, jeśli nie zrezygnujesz. Nagle się piekło budzi, całe. Moi rodzice próbowali im głosić, gdzie rzeźnia. Oni powiedzieli, że oni nie chcą ich znać. Oni w ogóle się od nich odcięli, nie ma w ogóle dyskusji. Tylko dlatego, że ja się urodziłem, bo jestem pierwszy, Tomek później po mnie 4 lata, tylko dlatego, że ja się urodziłem, oni przyszli się spotkać, żeby mnie zobaczyć. Przez to, co zrobiliście, odwróciliście się od Kościoła katolickiego won z naszego życia. Koniec, nie ma. I teraz uwaga. 25 lat. Moja mama modliła się. Codziennie. Ja i moja rodzina będziemy zbawieni. Jakiekolwiek podejście. Koniec. Nie ma nic. Nie ma gadki. Moi dziadkowie postawili jasne zasady. Nie rozmawiamy o tych sprawach. I co zrobisz? Ale oręż, którym walczymy, nie jest cielesny. Więc co? Modliła się regularnie. Duchu Święty, przekonaj ją o grzechu, sprawiedliwości i o sądzie. Duchu Święty, bo te macki są na oczach tych ludzi, rozumiecie? Oni dlaczego nie chcą tego przyjąć? Bo są zaślepieni, mają jakąś swoją koncepcję. Przekonaj o grzechu, sprawiedliwości i o sądzie. I ja się w 2015 roku nawracam. Dostaję te proroctwo o tym, że będą narody, że będę jeździł po świecie. Bóg mi to prywatnie też powiedział. I Bóg mi powiedział, pierwsza twoja misja to jest zbawienie twoich dziadków. Pół roku, dzień w dzień, siedziałem tam w domu u dziadków z przerwą na jeżdżenie po innych miastach i opowiadaniu swojego świadectwa. Pół roku. Za każdym razem jak wychodziłem, moja mama się modliła. Jak wracałem, pytała, jak? Ja mówię, nie. Ale byli otwarci. Wnuka słuchali. Więc jechałem przez całą Biblię, od Starego do Nowego. Po 10 przykazań, po to wszystko, rozumiecie, tam po prostu suchej nici nie zostało. Finał finałów. Moja babcia do mnie mówi w końcu tak. Nie, żebym się teraz czepiał katolików, ale mówię, jak moja babcia powiedziała. Zaczęły jej się łzy robić w oczach i mówi tak. Całe życie byłam oszukiwana. Mówię, babcia, ja ci tylko Biblię pokazuję. Ona mówi, ja chcę się nawrócić.
Babcia, dziadek mówią, chcemy się modlić. Poprowadziłem ich w modlitwie. Oddali swoje życie Jezusowi, płakali. Wychodzę z domu. Dodam jeszcze tylko jeden element. Mówi, ale już z jedną rzeczą się nie zgadzamy. Okej, najważniejsze zbawienie zaakceptowaliśmy. Z którą? Bo my w internecie widzieliśmy, jak ty się tam modliłeś o ludzi i ludzie upadali pod modlitwie twojej. Ja mówię, dobrze, z tym macie prawo się nie zgadzać, nie ma problemu. Mówię, to weź jeszcze się pomóż o plecy, bo bolą. Ja mówię, dobrze. Mówię, dziadek, wstawaj, Cela, wstawaj, bo ja po niej po imieniu do dziś mówię. Tak zostało. Do babci mówię po imieniu, Cela. Mówię, Cela, wstawaj, dziadek, modlimy się. Ale najpierw modlimy się, żeby Duch Święty tutaj zstąpił, okej? Okej. Modlę się o babcię. Puu, babcia na dół. Dziadek patrzy. Ja mówię, co dziadek? Co się dzieje z Celą? Ja mówię, Cela, jak jest? Dobrze, dobrze. I plecy przestały boleć. I koncepcja z niedotykaniem paneli też się zmieniła. I wychodzę z domu. Mama mówi, i jak? A ja mówię, dziś pojednali się z Bogiem. Moja mama tak płakała. Tak płakała. Ale stała prawie 3 dekady. 3 dekady. Kiedykolwiek robili konferencję w kościele i przyjechał jakiś kaznodzieja, pastor, mówca. I moi rodzice zapraszali swoich rodziców. Oni mówią, nigdy, nigdy tam nie wejdę. Finał, chrzciliśmy ich w wodzie. Chrzciliśmy ich. Babcia zaczęła modlić się innymi językami. Pełne dni Zielonych Świąt nastąpiły na ulicy Lipowej w Gołdapi. A więc zbawienie masz i na piśmie. Obietnicę zbawienia twojej rodziny masz na piśmie. Ale masz to walczyć. Musisz o to walczyć. Musisz się modlić. Uzdrowienie też jest twoje. Gdzie? Na piśmie. Gdzie? W Izajasza 53, 4, 5. Lecz On nasze choroby nosił, nasze cierpienia wziął na siebie, a my mniemaliśmy, że jest zraniony przez Boga, zbity i umęczony. Lecz On zraniony jest za występki nasze, starty za winę nasze. Ukarany został dla naszego zbawienia. I powiedzcie to na głos. A Jego ranami jesteśmy uleczeni. Jesteśmy, nie będziemy, jesteśmy. Wiesz, co mi to pokazuje? W końcu skrzynka się przyda.
Cały czas czekała na ten moment. Ja stoję na SŌZŌ. Ja jestem uwolniony, uzdrowiony, zwolniony z przekleństwa grzechu, oswobodzony. Ja jestem w pozycji zwycięstwa. Ja na tym stoję. Jedyne, co się dzieje w naszym życiu, to diabeł nas z tego zwala. Bo się wdajemy w gadki, w dyskusje. Słuchamy dziwnych różnych teorii. Zaczynamy w nie wierzyć. Ale ja chcę stanąć na słowie. Jestem uzdrowiony. Jestem uwolniony. Jestem oswobodzony. Jestem ochroniony. Wiesz, co to oznacza? Że ja nie muszę się codziennie rano zastanawiać, a dziś będzie mnie chronił? On mnie chroni, ale ja muszę nie Bogu to przypomnieć, ale diabłu. Ja o ochronie przypominam nad moim życiem Bogu. Ja mówię do rogatej gnidy. Mówię, jestem chroniony mocą imienia Jezus. Nie masz prawa trącić tego samochodu, którym jadę, ani trącić tego, który jedzie z przeciwka. Jestem ochroniony. A ty, bandyto, możesz tylko patrzeć, jak znowu zwyciężę. Ja nie mówię tego Bogu, bo w Bogu już to mam. Ja mówię to rabusiowi, który czeka, żeby mnie pochłonąć jak lew ryczący. Ja cały czas, innymi słowy, trzymam go pod butem. Na tym polega tak naprawdę wielka walka duchowa, że trzymasz żmiję pod butem i nie wypuszczasz spod spodu. Dusi się, czerwienieje, siedź, gnij. Nie ma dla ciebie miejsca. Co jeszcze mamy? Mamy ochronę. O tym, co mówię. 2 Tesaloniczan 3:3. Zostało mi ostatnie 3 minuty. Michałku, gdzie jest Michałek? Już nawet nie wierzyłeś, że ja skończę. Chodź mi. 2 Tesaloniczan 3:3. A wierny jest Pan, który was utwierdzi i strzec będzie od złego. Zobacz, jaki nowy obraz nam tu powstaje. Przez te 3 sesje. Teoretycznie, w praktyce też, ale z praktyką mamy problem. Teoretycznie jesteś nie do dotknięcia. Myśli. Czytaliśmy już to. Oręż, którym walczymy, nie jest cielesny. Koryntian 10 od 4 do 5. 2 Koryntian 10 od 4 do 5. Lecz ma moc burzenia warowni dla sprawy Bożej, nim też unicestwiamy złe zamysły i wszelką pychę podnoszącą się przeciw poznaniu Boga. Kiedy ostatni raz sprzeciwiłeś się pysze, która powstawała w tobie?
My nawet nie wiedzieliśmy, że tak trzeba. Wiesz, że pycha będzie się zawsze w tobie podnosić? Ona się zawsze będzie podnosić. Wiesz, jak to jest? To jest coś, co się wyleje, jeżeli nie zgaszę. Więc to nie jest tak, że ja muszę stać się takim, wiecie, z założenia chamem, bucem, pysznym gnojkiem i powiedzieć, od dziś jestem pyszny, arogancki gnojek. I wtedy pycha zaczyna się przejawiać. Nie, nie. Mamy zły obraz. Pycha się będzie w tobie podnosiła non-stop. Przeciwko czemu? Przeciwko poznaniu woli Bożej. Wiesz, co ja muszę robić? Intencyjnie, regularnie, systematycznie, non-stop dbać o to, aby pycha była pod butem. Ona mi się podnosi, a ja mówię, nie, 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 do dołu, do dołu. Ona mi tutaj, ja mówię, nie, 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 nie. Nie, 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 bo pycha kroczy przed upadkiem, a ja nie chcę upaść, jeszcze jest wiele do zrobienia. Do dołu, raz, dwa, raz, raz, ta, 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 ta. I pomoc w troskach. Złóżcie na Niego wszelką troskę, gdyż On ma o was staranie.